Dzień dobry. Rześkie poranki to będzie motyw przewodni tego wyjazdu. Naprawdę jest rzeźko. No i co, znowu bym pochwalił, że słońce widać. Ale boję się. Nie będę mówił, że słońce widać. Taki widok z mojej, z mojej namiotochaty rano. Trochę straciłem czujność. Zostawiłem jedzenie na zewnątrz w biedce. Gryzoń się do niego dorwał i mi wygryzł dziurę w owsiance. Nie zdążył za dużo zjeść. Ale to jest tylko szybkie przypomnienie, żeby lepiej zabezpieczyć żywność na noc. Na tym wyjeździe nie użyłam żadnego pokrowca na namiot. Jak pakuję tropik i sypialnię luzem do sakwy, to dużo łatwiej wypełnić wszystkie puste przestrzenie. Jedyne co mam, to mam dodatkowy dry bag na wypadek, gdybym musiał chować mokry namiot. To wtedy nie wpycham go tak jak teraz bezpośrednio do sakwy, tylko pakuję go do dry baga, żeby nie pomoczył innych rzeczy. Jajecznica z dziesięciu jajek zrobiona w kubku. No to ruszamy na kolejny dzień przygód na estońskich bagnach. Ale zaczniemy od wizyty na, na plaży, bo muszę napęd trochę przeczyścić po wczorajszej, po wczorajszej jeździe w tym deszczu, po tych szutrach. To w opłakanym stanie to jest. Tak to wszystko wygląda na ten moment. Nie najlepiej. Dobra, napęd jako tako przeczyszczony, jedziemy dalej. Na bagna. Oni coś tu lubią te kontenery, bo kolejny taki domek i kontener.
Im bardziej na południe, tym częściej te takie leśne ścieżki, single będą zastępowane przez drogi szutrowe. No i tu kolejny tradycyjny mieszkaniec estońskich lasów. Czytałem relacje osób, które pieszo pokonywały ten szlak i narzekały właśnie na te długie szutrowe odcinki na szlaku pieszym. No my raczej nie będziemy narzekać na długie szutrowe odcinki. Niewiele było takich momentów na tym wyjeździe do tej pory. Trzeba korzystać. Życie jest piękne. Michał tam siodełko poprawia. W tym roku padło na Estonię, bo w końcu chciałem zrealizować coś łatwiejszego. Z Michałem byliśmy w Rumunii, w Tadżykistanie, w Pamirze, Tadżykistan, Kirgistan. Byliśmy w Jordanii. Wszystkie te trasy e, to było bardzo dużo podjazdów. Naprawdę konkretnej ilości podjazdów. Więc w końcu stwierdziłem, że trzeba sobie zrobić letni, przyjemny, wakacyjny wyjazd. Płaski,
Letni wakacyjny wyjazd.
letni, wakacyjny wyjazd. Żeby było lekko i przyjemnie. I dlatego padło na Estonię. No ale też przy okazji miało być oczywiście ciekawo e, z przyrodniczego punktu widzenia. No i też nie ukrywam, że po tych zagranicznych wyjazdach do Tadżykistanu e, czy do Jordanii chciałem, żeby było bardziej zielono. No i tu na pewno jest dużo bardziej zielono. Dobra, lecimy na kolejne bagna. Szlak czerwony. E, pamiętacie, jak mówiłem o tych szutrach? No to jeszcze nie tutaj. Na razie szlak wygląda tak. Tym razem rozsądek zwyciężył i wracamy na wariant rowerowy. Jakieś dwa kilometry objazdu tego bagienka. Bo interesują nas bagienka, ale bardziej te kładkowo-widokowe. Ale najważniejsze już, że już zdążyłem uwalić napęd, który rano czyściłem. Tak, dojechaliśmy do bagienka Kakerdaja. Na środku tego bagienka jest jezioro Kake-, Kakerdaja, Kakerdaja Jarw. Tak to wygląda z góry. O.
I jest tutaj jedna z najdłuższych kładek w Estonii, trzy i pół kilometra, trzy przecinek sześć nawet. Co ciekawe, z tej tablicy informacyjnej dowiedziałem się, że ta warstwa taka bagnista, torfowa może mieć nawet osiem i pół metra głębokości. A pływanie w tych jeziorkach, mimo że jest dozwolone, to może być niebezpieczne, bo nie mają one po pierwsze takiego tradycyjnego dna, no bo jest to torfowisko. Po drugie, te brzegi są bardzo takie pionowe, to znaczy mamy krawędź, nazwijmy to gruntu, i potem od razu pionowo się brzeg urywa, albo nawet nie tyle pionowo, co wklęsłe, więc e, tak jakby pod nami rozciąga się to jeziorko. Ale widziałem właśnie Estończyków, mamy niedzielę, e, którzy zmierzali z ręcznikami na to bagno, więc tak, prawdopodobnie będą się tam kąpać. Gdyby ktoś z Was miał wątpliwości, to tak, to jest szlak rowerowy.
I've been acting like a wild man, sleeping like a child. You're so luminous and vibrant. I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you.
Dookoła tylko bagno.
So many times I've stranded, a castaway on unknown shore.
Tylko spójrzcie na ten krajobraz.
Though a stranger in this context, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for
Można by taki żarcik powiedzieć, że Estonia to niezłe bagno.
an infatuated life.
No i udało się. trzy przecinek sześć kilometra kładki za nami, ale to jeszcze nie jest największe bagno, w jakim będziemy na tym wyjeździe. Jeszcze będziemy przejeżdżać przez Park Narodowy Soomaa i tam jest w ogóle, w ogóle takie największe bagno. Dzisiaj jakby, dzisiaj jakby przyjemniej. Tak, komputerek pokazuje szesnaście stopni.
I to jest odczuwalne. Jest, jest wyraźnie milej dzisiaj. I odpukać na razie tylko pokropiło. No i mamy z powrotem dobrze nam znane trzynaście stopni Celsjusza. A nie tam jakieś szesnaście, to szesnaście było jakoś tako nieswojo. Dobrze, że przed nami ten i się rozpogadza. Tam jest niebieskie niebo, a my jedziemy tam, o. Kryzys dnia trzeciego za nami, teraz już się cieszymy ze wszystkiego. Tak? Nawet tego żaleję.
Wszystko mam mokre.
Jutro będziesz miał suche. Tak, dużo wam mówiłem, jak tu ładnie, schludnie i tak dalej, ale znaleźliśmy brzydkie miasto w Estonii. Miasto czy miasteczko nazywa się Ardu. Jest fest brzydkie, naprawdę. Jest coś ładnego w Ardu? Mają działający automat do kawy, więc to się liczy.
Konie są ładne.
Od dłuższego czasu szlak Oandu Ikla wygląda właśnie tak. Wiecie, po, po szutrach to ja mogę w Raciborzu pojeździć, nie? To nic nie ma. Tam nic nie ma. A tu jest skrzynka na listy. Zobaczcie, kogo spotkaliśmy. Pamiętacie tą kładkę, którą dzisiaj robiliśmy na Kakerdaja? He did it with this bike. Did you like it?
No.
No? Radar się mylił. Jak ci się podobają wakacje w Estonii?
Co?
All inclusive? Szybko przyszło, szybko poszło. Tym razem jedziemy w stronę niebieskiego nieba. Outdoor to prestiż.
I know it's nothing new, but it's so good to see You. We do this every day, and I'm still so amazed by you.
Niestety drewna nie ma. Ech. Dobra, dojechaliśmy na miejsce biwaku. osiemnasta pięćdziesiąt trzy, osiemdziesiąt sześć kilometrów, sto metrów. No nic, poradzimy sobie jakoś bez drewna. Ech, w takim stanie ten rower jest po, po tych szutrach. Niestety. Mieliśmy plan, żeby iść się do bagna wykąpać. Znaczy do jeziora, które jest na bagnie. O, ale znowu leje. Do bagna mamy jakiś kilometr spaceru. Według radaru to tak będzie padało jeszcze pięćdziesiąt minut, ale nie można wierzyć tym radarom tutaj w tej Estonii. Więc chyba pomysł z kąpielą trzeba odłożyć na później. Działać pod wiatą, pod zadaszeniem. No nic, no wiele do wyboru nie mamy. Leje, po opał nie pójdziemy, po wodę nie pójdziemy, kąpać się nie pójdziemy.
Nigdzie nie pójdziemy.
Namiotu nie będziemy rozkładać. Gotujemy. Gotujemy wodę i będzie coś ciepłego do zjedzenia i do wypicia. Tak, ciepłe jedzenie na pewno poprawi trochę morale. Będzie kolacja i słodki kubek. Nie, nie, słodki kubek się nazywa.
Słodka chwila.
Słodki kubek. Pada deszcz i słońce świeci. Wody też nie mamy za dużo. E, tu jest taka ścieżka prowadząca do bagna. To idę zobaczyć, czy będzie tu można wygodnie z bagna nabrać wodę. Tak to wygląda, ale jakiegoś oczka wodnego nie widzę na razie. Najwyżej będzie trzeba wyciskać z mchu. Zobaczcie. No, są takie obiecujące miejsca. Jakby tu przyjść z kubeczkiem. O, to tutaj. Nabierze się wody. O, przejaśniło się nawet. Może w końcu.
Suche jakieś to drewno.
To chyba dobrze, nie?
No nie, nie.
Su- szukałem suchego. Chyba że chcesz mokre, to mogę przynieść mokre.
Pamiętajcie, w Estonii trzeba mieć tylko dobre intencje, żeby rozpalić ogień.
Będzie się palić?
Nie wiem, jak zrobimy tak? Może będzie. Pozostało jeszcze tylko nabrać wodę z bagna przed zachodem słońca. Dzisiaj coś czuję, że się nie obędzie bez robienia termoforu z butelki. I to będzie chyba pierwszy biwak w moim życiu, letni pierwszy biwak, w którym będę musiał robić termofor. Ale czwarty dzień z rzędu takiego przemoczenia, przewilgocenia daje już swoje efekty. O, żaba, możemy z żabą nabrać. Ach. Uda się to, czy się nie uda? Chyba się uda. Trzeba tylko odpowiednio mocno wbić kubeczek. To będzie przepyszna bagniczanka. Tak, więc proces jest bardzo prosty, trochę czasochłonny, ale bardzo prosty. Tu jest taka mała kieszonka, w której zbiera się woda. Jak się już kilku, kilka kubeczków nabierze, to tej wody jest mniej. Więc jak jest jej mniej, to trzeba sobie stanąć tutaj obok, tutaj, o. I tu tak ją troszkę wycisnąć tam, o. Jak się tak troszkę wyciśnie, to ta kieszonka się wypełnia znowu. Jak się wypełni, sobie znowu możemy tutaj nabrać, o. Wtedy to idzie sprawniej. Już od razu herbata jest. Mam półtora litra. Półtora litra powinno wystarczyć do rana. No, suszymy co się da przy ognisku, chociaż niewiele się da. I tyle na dzisiaj. Fajrant. dwudziesta pierwsza trzydzieści jeden. Znowu późno się położymy. A jak się późno położymy, to znowu późno wstaniemy. No, tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro.